Idę do środka, do budynku, bo niestety, ale deszczyk pada. Jesteśmy w Łodzi od tygodnia, ale już 4 dni pada deszcz. A niedługo wyjeżdżamy. Czyli to jest ostatnia szansa, żeby choć trochę Wam pokazać manufaktury w dekoracjach świątecznych. Także idziemy. Mimo deszczu i zimna, choć trochę Wam pokażę tego. Nie jest to zbyt dobry czas na filmowanie, bo pada deszczyk, nie ma słoneczka, jest ponuro. Innej okazji nie będzie, żeby Wam pokazać trochę tych dekoracji świątecznych. Także trochę przejdę Wam, pokażę po manufakturze, pokażę Wam tutaj dekoracje na zewnątrz. Smutno i ponuro jest w tym czasie w manufakturze. Fontanny włączone, niestety nie działają, no bo jest zima. Przy choince w manufakturze działa lodowisko, także idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. Za dużo ludzi nie ma, ale to są godziny południowe, ale można sobie pośmigać na łyżwach. Nie ma tłoku, spokojnie. Okej. Idziemy zwiedzać manufakturę.
Idę do środka, trochę wam pokażę. Ale po prostu pogoda nie jest na zwiedzanie Łodzi. Ale musiałem przyjść, bo niedługo wyjeżdżamy, a dekoracje świąteczne znikną. Także troszeczkę pochodzę tutaj, pofilmuję. Centrum rozrywki dla dzieci w manufakturze. Nie, tutaj za dużo dekoracji świątecznych nie ma. Tu ludzie sobie jedzą. Także wychodzimy stąd. Przy samym wejściu stoisko bombek, ale to już jest poświąteczna wyprzedaż. Bardzo ładne bombki, wszystko ręczna robota. Wszędzie są ogromne przeceny. Po 30, po 50%. Tylko nie wiem, jak to naprawdę wygląda. Ale w wielu sklepach są przeceny. Tutaj nawet tabliczka jest 70% ekstra przeceny. Jak tam zakupy, pani Bożenko?
Jeszcze nawet nie zaczęłam, a tu się
Ale posiliłaś się troszeczkę. Teraz masz siłę na latanie. No to już czas na zakupy.
Praktycznie na każdym sklepie jest karteczka, że jest przecena. Odzież sportowa. Tutaj też jakiś z butami 30-50%. Także nasze panie poleciały na zakupy, a ja wykorzystuję moment, żeby wam trochę pokazać łódzkiej galerii. Bardzo nam się podoba galeria. Już jeden filmik zrobiłem 2 lata temu, jak byliśmy pierwszy raz w Polsce. No teraz myślałem, że zrobię więcej, no ale niestety pogoda nie sprzyja nam. Na święta był piękny śnieżek, ale teraz pada już chyba czwarty dzień. No, tutaj chyba największe przeceny. No ale niestety już jest po świętach i wszystkie ozdoby świąteczne są w przecenie do 70%. No ale to jest właśnie okazja, żeby kupić na ozdoby na przyszły rok. Piękne niektóre rzeczy są. Okej. Idziemy dalej szukać okazji. Mamy następny sklep z super okazjami. Czyżby już było po zimie? O, tu odzież zimowa. Ciekawe, co nasze panie złowią dzisiaj ładnego. No, w tym miejscu fajnie się ustawiły sklepy z garniturami, czyli pabianickie Pawo, Kubenz, Bytom, tam Military i tam dalej są odzieżowe. Tutaj tak samo jakieś kurteczki są, 40% tańsze. No, a przyjdziemy tutaj, zobaczymy. Wszędzie przeceny, ale nie wiem, czy to związane z tym, co teraz panuje, czy to po prostu poświąteczna wyprzedaż.
W ogóle jest bardzo mało ludzi. Jest obowiązek chodzenia w maskach. I to chyba też ludzi trochę odstrasza. Sam nienawidzę tego. Jak tylko mogę, to zdejmuję, żeby do was coś powiedzieć. To mogę chociaż sobie pooddychać. Chciałem wam pokazać trochę dekoracji świątecznych w łódzkiej manufakturze. Jest to ostatni czas, żeby wam pokazać te wszystkie dekoracje, bo niedługo wszystko zostanie posprzątane.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. Open fire from the light to the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else here does what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is a destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the fire, it's getting cold. I'm all for Christmas, it's a magical time. Full of kisses, let's go outside and tickle a snowman's nose and make angels in the snow. I feel nimbly, did you hear something? From the chimney, a little grin. We will be alright. This holiday will open our mind. I only want to be close to you. No one else here does what you do.
Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet desire, it's getting cold.
To jest taki mały plac zabaw, poczekalnia dla dzieci. Można sobie zostawić tu dzieci i na zakupy.
Świętego Mikołaja, śpiący, który ciągle mienił się do własnej ulubionej zabawki. Przebył już niezmierzone pustynie, gorętsze od rozpalonych pieców. Przekroczył niebotyczne góry, obserwował bezkresne oceany, kolorowe wyspy, puszcze nietknięte stopą człowieka.
O, tutaj drzewko bajki czyta dzieciom.
Widział ludzi czarnych, prawie nagich. Widział ludzi o oczach w kształcie migdałów. Patrzył na dzieci o skórze białej jak śnieg z jego rodzinnych stron i na dzieci o skórze jakby spalonej przez słońce.
No super, to jest pomysł.
Niestety, chociaż oczy świętego Mikołaja były już bardzo zmęczone tymi wszystkimi widokami,
No i chyba się zacznie kolejka bajka. To trzeba grzyba przycisnąć.
wydawało mu się, że śnie. Wszystko potoczyło się tak szybko. Do tej pory prowadził życie jednostajne. Stary człowiek zaskarżał mu niepokój, zdecydował się jednak na opuszczenie swojego domostwa. Zagasił ogień w kominku.
Idziemy dalej oglądać. Jak tam zakupy, proszę pań?
Bardzo owocne.
Bardzo owocne.
Panciol ma futro w panterkę,
O Jezu.
a dalej nie pokażę, dalej.
Ale dobre okazje były?
A jak?
Dobre przeceny? I co, idziecie dalej?
Proszę bardzo. Tak. Ale jeszcze 20 minut.
No bo ja już jestem gotowy, mogę wychodzić. Bye. Poszły dalej. Muszę siedzieć i czekać teraz za nimi. A, kawka zamówiona. Mogę sobie posiedzieć i poczekać za dziewczynami, bo jeszcze poleciały kupować. Zostawiły mnie tutaj na dyżurze. Pełno siatek. No i mnie uziemiły. Ale w spokoju chociaż wypiję kawkę.
To wszystko na dzisiaj. Zakupy zrobione. Dziewczynki zakupione.
Wziąłeś od Ani jakąś
Tak, wziąłem od Ani siatkę. Możemy jechać do domu.
Jeszcze, jeszcze hola hola.
Jeszcze nie? A gdzie jeszcze?
Jeszcze paznokcie.
O Jezu. Ale manufakturę już mamy z głowy? Okej, to z manufaktury wszystko. Paznokci nie będę już robił. Na jaska, bye bye.